Mam teraz dla ciebie fragment, jeśli chodzi o wpływ społeczeństwa na indywidualną jednostkę. Posłuchaj tego. Nie jesteście pięknymi i niepowtarzalnymi płatkami śniegu. Jesteście taką samą gnijącą materią organiczną, jak wszyscy inni. I my wszyscy jesteśmy częścią tej samej kupy kompostowej. Nasza kultura uczyniła nas wszystkich jednakowymi. Kontynuuje małpa kosmiczna. Nikt nie jest już naprawdę biały, ani czarny, ani bogaty. Wszyscy chcemy tego samego. Pojedynczo jesteśmy niczym. <laughs> No, to jest dość wymowne samo w sobie, więc jakby dłuższy komentarz jest zbędny. No ale tutaj właśnie chodzi o to, odrzucamy te idee społeczne. Społeczeństwo mówi bądź taki i taki. Czarne, białe. Podział na reguły, podział na kategorie jest dość jasny. Odrzucamy to wszystko. Dlaczego? Dlaczego odrzucać jakby tego typu ramy? O tym na pewno będę trochę więcej mówił, jak przejdę do czy konsumpcjonizmu i kapitalizmu, czy ogólnie anarchii, jakby co za tym się kryje. No ale idea w skrócie jest następująca. Społeczeństwo odgórnie nam coś narzuca. Więc powiedzmy, <laughs> można powiedzieć tak, jak mówił cyniczny Lord Henry z portretu Doriana Graya. Każdy wpływ jest niena-, nie, niemoralny, bo narzuca nam czyjąś duszę. Z jednej strony tak, to jest narzucenie czegoś, ale to coś, co jest nam narzucane, nie jest złe. Pomyśl o tym w bardzo prosty sposób. Gdyby rodzice nas nie wychowali, nie potrafilibyśmy na przykład mieć manier podczas jedzenia. To jest dość oczywiste, ale wystarczy, że spotkasz się z kimś, kto nie potrafi zachować się przy stole i nagle się reflektujesz, po pierwsze, jak wszystko jest umowne i względne, no bo czy on robi coś złego? Jak na to patrzeć? Mamy te ramy społeczne, jak się zachowywać, jak siedzieć, jak mówić. I to jest na pewien sposób oczywiście sztuczne. Ale nie jest to złe. Tak by to trzeba pamiętać. Kultura, tradycja pełni rolę czegoś, co nas chroni przed zagrożeniami, jakie mogą być z zewnątrz i z wewnątrz. No, bardzo proste idee. Wiele filozofii, religii mówi nam o sztuce samodoskonalenia się. Powiedzmy, ta idea jest niezwykle mocno zarysowana w chrześcijaństwie. Jedna z głównych myśli jest następująca, że mamy jednocześnie szatana, złego ducha, demona, który nam coś podszeptuje, i mamy jednocześnie drogę do zbawienia, jaką wytoczył Jezus Chrystus. I powiem to w taki trochę świecki sposób, co to oznacza z perspektywy świeckiej. Mamy zarówno drogę, gdzie nasze impulsy, mroczne skłonności chcą nas ciągnąć bardziej w dół i sprawić, że będziemy po pierwsze robili to, co chcemy robić, I czym są te idee? To możesz tak sobie pomyśleć. Kiedy masz jakiś impuls, jakąś skłonność, żeby wyrządzić komuś krzywdę, bo jesteś zły akurat. Jeżeli będziesz to prakty- praktykował odpowiednio długo, to czym się staniesz wtedy? Czy będziesz całkowicie wolnym sobą, czy będziesz czymś innym, co jest podległe twojej mrocznej naturze? O tym pomyśl w taki sposób. To jest trochę idea taka oczywiście, jaką C S Lewis poruszał wielokrotnie w swoich książkach. Zwłaszcza jeśli chodzi o świetną, świetną książkę, jaka mi bardzo dużo dała do myślenia, Listy Starego Diabła do Młodego, gdzie stary diabeł uczy młodego, jak korumpować duszę. I tam jest mniej więcej, to będę parafrazował, ale idea jest taka, że szatan chce na własność wchłonąć wszystko w siebie, tak, czy jakby korumpować innych. Tymczasem to oczywiście diabli nazywają wrogiem naszym, czyli w tym wypadku Bogiem czy Jezusem. Jego celem jest dać wolność i wy-, żeby człowiek wybrał go. No to jest trochę moim zdaniem echo jakby tego, co w Nowym Testamencie Jezus mówi. Idea jest taka, że kto dla mnie życie poświęci, zyska je. Jakby mniej więcej o to tutaj chodzi moim zdaniem. Czyli żeby odrzucić te skłonności, jakie są negatywne, pójść tą dobrą drogą i wtedy się zyska życie, wtedy się zyska prawdziwą wolność. A, to oczywiście dość gęste określenie, czym jest prawdziwa wolność. No ale moim zdaniem właśnie to jest dość istotne. Kiedy jesteś kimś, kto jest zaznajomiony z filozofią wschodnią, chociażby teraz trochę na to przejdę, możesz zrozumieć, że dopiero wtedy, kiedy zapewnisz spokój swojemu umysłowi, wyciszysz go, jesteś wolny. Umysł, który jest non-stop zajęty popędami, myślami, bodźcami z zewnątrz, to nie jest spokojny umysł, ani szczęśliwy na dobrą sprawę. Więc zadaj sobie pytanie, kiedy non-stop męczą ciebie twoje impulsy, twoje natrętne myśli, to jaką część swojej osoby one stanowią? Innymi słowy, jeżeli non-stop chcę czegoś, czy jestem czymś więcej niż tym chceniem, w cudzysłowie? Czy kiedy będę medytować odpowiednio długo i wyciszę swój umysł i zaznam nagle błogiej ciszy i spokoju, może wtedy jestem prawdziwym sobą i może wtedy jestem wolny. Tutaj oczywiście stawiam tobie taką śmiałą tezę.
której się nauczyłem, śledząc filozofię wschodnie albo religie zachodnie, że wolność uzyskamy wtedy, kiedy wyrzeczemy się skłonności i wybierzemy tą słuszniejszą drogę. Cokolwiek to oznacza. I wydaje mi się, że każdy człowiek wie w swoim sercu, w swoim umyśle, co jest dla niego lepszą decyzją. Co jest ogólnie lepsze lub gorsze. Ale oczywiście, jeżeli będziemy praktykowali złe skłonności odpowiednio długo, to się nami już w pełni one staną. To jest moim zdaniem motyw, jaki zarówno jest tutaj, jeśli chodzi o postać Tylera, no bo Tyler na dobrą sprawę reprezentuje taką wewnętrzną skłonność do agresji, do złości, do odrzucenia społecznych norm. I w pewnym momencie dochodzi do tego, że protagonista wykształca w sobie, najpierw to były fantazje, a potem to się staje już prawdziwym alter ego, które ma swoją świadomość, swoją motywację, które przyjmuje kontrolę nad ciałem. Główny bohater myśli, że śpi albo nie może spać, ale to jest okres, w którym Tyler przejmuje kontrolę i robi swoje rzeczy, zakłada kluby walki w całej Ameryce i planuje, jak obalić społeczeństwo. Tutaj to oczywiście jest bardzo no, duży rozmach, to jest duża hiperbola, ale moim zdaniem to jest bardzo prawdziwe i warto o tym pomyśleć chwilę. Czyli zagrożenie, jakie wynika z tego, że mamy nasze fantazje mroczne. Mamy fantazje, one przyjmują kontrolę, stają się własną personą. I potem te mroczne fantazje mają swoje własne popędy, swoje własne cele. No i w tym wypadku, to jest hiperbola oczywiście, ale dążą do obalenia społeczeństwa. I moim zdaniem to nie jest wcale aż tak odległe od tego przykładu, do jakiego cały czas wracam, do dzieciaka, który bierze karabin i idzie do szkoły. Pomyśl chwilę, jak wytłumaczyć motywację kogoś takiego? Miałem okazję czytać manifesty strzelców szkolnych. One są na dobrą sprawę dość przerażające, no bo oni tam wprost wykładają, dlaczego to robią. No i tam jest mnóstwo jakby powodów, które wynikają. Patrzymy na to z lotu ptaka. Oni byli źle wychowani. Na sto procent. Oni byli mizoginami. Nienawidzili kobiet. Więc tu już widzimy pewne trendy i motywy. Oni czuli się skrzywdzeni i chcieli, w cudzysłowie, wyrównać rachunki. To wyrównanie rachunków jest też bardzo interesującym motywem moim zdaniem, który tutaj też się przejawia. Ja byłem źle pokrzywdzony, chcę teraz oddać światowi. Dokładnie to jest ten motyw, kiedy protagonista tłucze anioła, tego chłopaka, i mówi wtedy sobie, że chciał spalić Louvre, chciał zniszczyć ziemię, chciał wszystko popsuć dookoła. Pomyśl nad tym chwilę. Już nie będę do tego znowu wracał, ale to jest straszna motywacja moim zdaniem. Znowu jeśli chodzi o to praktykowanie tej mrocznej strony.
Robert Louis Stevenson, jak pisał doktora Jekylla i pana Hyde'a, też miał dość podobną refleksję, co tutaj Chuck Palahniuk. Na początku Jekyll wykształca... W... Jekyll ma fantazję, swoją mroczną stronę, która jest w jarzmie jego silnej persony i jego sumienia. Tworzy swoje alter ego i na początku to alter ego ma małe występki, potem ono ma coraz gorsze rzeczy, dochodzi w pewnym momencie aż do morderstwa. I to, co jest niesamowite, to jest piękny symbol. Z czasem alter ego staje się silniejsze, a Jekyll staje się słabszy. Portret Doriana Graya. Kolejny przykład. Dorian praktykuje złe rzeczy. Obraz się zmienia, aż dochodzi do fragmentu, kiedy jest ten moment kulminacyjny. Bazyli mówi mu: padnij na kolana, módl się o swoją duszę, nie jest za późno. I wtedy nagle to obraz, który jest obrazem jego sumienia, jest zniszczony, szpetny, brzydki. Mówi mu, podszeptuje mu coś. I on zabija swojego przyjaciela. I to znowu ten sam aspekt. Jeżeli będziemy praktykowali złe rzeczy odpowiednio długo, to one zaczną na nas wywierać wpływ. Analogicznie jak ktoś, kto ma skłonności do hazardu, do brania narkotyków. Biorąc te rzeczy, fizycznie zmienia swoje ciało, fizycznie zmienia swój umysł. W taki sposób, że tutaj redukcyjnie na to popatrzmy. Kiedy o, jakąś nagrodę masz w postaci kokainy na przykład, to jest bardzo prosty przykład, powstają nowe połączenia nerwowe w twoim umyśle w taki sposób, aby nauczyć ciebie tego, że to jest droga, jaka doprowadziła ciebie do wyrzutu dopaminy. Idź tą drogą, to jest skuteczne. Powiedzmy, pozytywnym przejawem tego typu mechanizmu, jaki jest w naszych umysłach, jest taki, że po aktywności fizycznej czuję się dobrze, ergo kojarzę aktywność fizyczną z czuciem się dobrze, chcę uprawiać sport. I to jest bardzo pozytywne, i to jest bardzo prawdziwe. Z autopsji mówię, że tak jest. Z przykładów anegdotycznych moich przyjaciół, którzy ćwiczą, mogę cię zapewnić, że tak jest. Analogicznie jest, powiedzmy, ze sferą intymną w związkach. Jest szereg rzeczy, jakie można zrobić, aby miło spędzić czas i te miłe rzeczy, jakie robimy, zostają wzmocnione wtedy. Na przykład zachowuj się dobrze, wtedy możesz miło spędzić czas i to będzie kultywowane. Niestety analogicznie jest z hazardem i narkotykami. Miło spędzam czas, kiedy śpię, ergo ćpanie, spraw- daj, jakby ćpanie daje mi wtedy coś, czego chcę, więc mój organizm uczy się tego, że to jest do, dosłownie to jest najkrótsza linia, najprostsza droga do tego, aby odczuwać satysfakcję, więc ten impuls będzie wzmacniany.
No i to jest to redukcyjne spojrzenie na praktyku... To jest redukcyjne spojrzenie na ideę, że stajemy się tym, co praktykujemy. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.